W tym roku zima zaskoczyła przedwcześnie, dlatego testujemy takiego oto dzika, którego kupiłem w zeszłym roku. Jakąś tam używkę. Więc tak to wygląda. Zaraz Wam pokażę, czy to sobie radzi ze śniegiem. Więc elektryczne. Jedyny problem to ten kabel, który się pląta tutaj cały wszędzie. Tak, poza tym sprzęcik. Myślę, że do tak niedużego śniegu, do kilku centymetrów świetnie sobie radzi. Zaraz zresztą Wam pokażę, jak to wygląda. Tak oto ten sprzęt się prezentuje. Moim zdaniem działa świetnie, nie ma się co czepiać. Polecam.